Czołem żołnierze!
Oddziały baczność, pododdziały spocznij!
Szanowni, Szanowni Państwo, za chwilę zostanie podniesiona flaga państwowa na maszt oraz odegrany i odśpiewany hymn państwowy.
Z, z okazji uroczystej przysięgi wojskowej flagę państwową podnieś! Spocznij!
Głos zabierze dowódca piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia, pułkownik Wojciech Daniłowski.
Wy dzisiaj obchodzicie swoją uroczystość. To jest wasz wielki dzień. Witam również waszych rodziców, przyjaciół w Centrum Sieradza na placu Józefa Piłsudskiego, aby złożyć przysięgę.
Szczególnie witam rodziny żołnierzy składających dzisiaj przysięgę. Szanowni Państwo, żołnierze, spośród wielu uroczystości znaczących chwil w życiu żołnierza, przysięga jest wyjątkowym wydarzeniem. Poprzez wielowiekową tradycję urosła do miaru symbolu narodowego o patriotycznej wymowie. Spełnienie go czyni z każdego Polaka i Polki pełnoprawnym obrońcą ojczyzny. Należy podkreślić, że w dzisiejszych tak trudnych czasach ma to szczególny wymiar i znaczenie. Jest to chwila wyjątkowa dla wszystkich, którzy słowami roty podejmują wielkie moralne zobowiązanie służby dla Rzeczypospolitej Polskiej, obrony jej niepodległości i honoru żołnierza polskiego. W dzisiejszej trudnej rzeczywistości widać, jak ważnym fundamentem jest silna armia. Armia, która jest dobrze wyszkolona, dobrze zorganizowana i dobrze wyposażona. To wy teraz, młodzi ludzie, staliście się jej częścią. Dzień ten jest szczególny. Dzień, w którym złożycie akt przysięgi wojskowej, będziecie przysięgać na sztandar, symbol sławy wojennej, tradycji, wierności, honoru i męstwa, których ojczyzna wymaga od każdego żołnierza. Słowa roty wypowiecie w obecności waszych przełożonych i bliskich. Natomiast jest to nie tylko uroczystość i nie tylko słowa roty. Przede wszystkim jest to akt ślubowania, wyraz patriotyzmu oraz najwyższego zobowiązania wobec ojczyzny i narodu. Dumnie nosząc mundur z biało-czerwoną flagą, każdego dnia godnie będziecie reprezentować ideały, o które walczyły kolejne pokolenia Polaków. Od dnia dzisiejszego już zawsze towarzyszyć wam będą trzy słowa: Bóg, honor i ojczyzna. Żołnierze, z okazji waszego zaprzysiężenia w imieniu własnym oraz kierowniczej kadry piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia składam wam serdeczne gratulacje. Życzę wam powodzenia oraz wytrwałości i satysfakcji z realizacji własnych planów. Szczególnie wyrazy uznania kieruję w stronę waszych bliskich, a w szczególności rodziców i opiekunów. Szanowni rodzice i opiekunowie, możecie być dumni z tego, że potrafi, potrafiliście w trudnej sztuce wychowania dzieci wpoić im patriotyzm oraz miłość do ojczyzny.
Baczność! Pododdziały do złożenia przysięgi. Trzy kroki na wprost. Marsz! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru marsz!
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzec honoru żołnierza polskiego. Sztandaru wojskowego bronić. Sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg. Tak Po przysiędze.
Panie pułkowniku, szanowni rodzice, zaproszeni goście, żołnierze piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia, koleżanki i koledzy. Przed chwilą my, żołnierze Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej, złożyliśmy przysięgę wojskową. To szczególna chwila, która na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Dzisiaj, z perspektywy przebiegu naszego szkolenia, zauważamy, że służba wojskowa jest trudnym zawodem, pełnym ofiarności i poświęcenia, ale to także honor, szacunek i braterstwo. Zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy na początku swojej wojskowej kariery, ale zrobimy wszystko, by zostać prawdziwymi profesjonalistami. Zapewniamy, że będziemy wiernie i z szacunkiem służyć narodowi Rzeczypospolitej Polskiej. Panie pułkowniku, szanowni rodzice, mamy nadzieję, że jesteście z nas dumni, że zaliczyliśmy tę pierwszą lekcję patriotyzmu. Żołnierze piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia, dziękujemy za przekazaną nam wiedzę i prosimy o więcej. Dziękuję za uwagę.
Rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wyróżnienia żołnierzy oraz pododdziałów, oddziałów i instytucji wojskowych za bardzo duże zaangażowanie podczas szkolenia podstawowego dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, wykazywanie się nienaganną postawą żołnierską na wniosek dowódcy kompanii wyróżniam szeregowy Hubert, szeregowy Adrian Biniek, szeregowy Edyta Malinowska, szeregowy Wiktor Krzysztoforski. Rozkaz podpisał
Pododdziały spocznij.
dowódca brygady pułkownik Wojciech Daniłowski.
Wyróżnieni żołnierze, do dowódcy wystąp.
Najbliższych proszę o dołączenie do wyróżnionych.